Cześć, siemano, ja jestem Gamingowy Tata, to jest gra SilentHill F, witam cię drogi widzu. Jestem tutaj przy kapliczce, szybki zapis zrobimy, chociaż wydaje mi się, że ja zapisywałem to pona, poza nagraniem, ale zrobię to jeszcze raz, może tylko za chwilę, jak złożę ofiarę, bo wydaje mi się, że coś mam tu do złożenia, jak najbardziej. I teraz mogę zapisać, będę miał czyste papcie. Będzie można ładować dalej. Tutaj chciałem zajrzeć, czy można jakoś ominąć tego żuczka. Tu coś jest, ale tylko tabletka. No i niestety żuczka nie ominę, czyli tej skrzynki, którą tu chciałem odwiedzić, nie uda mi się raczej zrobić w tym podejściu. Za daleko przeszedłem e, fabułę, ale to już dużo wcześniej oczywiście, dużo wcześniej, za daleko niestety popchnąłem fabułę i nie mogłem tam wrócić. A tu coś będzie do podniesienia. Może tu? A nie, tu nie można nawet wejść. Nie chciałbym Emy ominąć. A przydałaby się, nie powiem. Pewnie, no nawet przydałoby się, ze trzy przydałyby się te Emy. O, jest... No nie wierzę, znowu ta purchlawa. Tylko teraz chwila, chwila. Czy ja chcę? Z której broni chcę skorzystać? Może z tej siekiery. Ona jest wprawdzie wolna, ale... O Jezu, nie tak, chyba chciałem w nią walnąć. Aj jejku. Ładowany atak? Tu, tak ma być. I bomba. Wylezie z tego ta potworzyca. Oczywiście, i druga jeszcze. No nie, no dwie naraz. Za co, za co? Gro. Dobra, spieprzam stąd. Może je odciągnę od tej grubej, ale mnie trafiła. Od tego grubasa ją odciągnę te dwie, będzie łatwiej powalczyć. Unik, unik! O proszę, schodzą na hita, to ładnie. Unik. Nie blokuj mnie, rower. Bomba. Wróć! Bomba. Tak jest, ale to nie wystarczyło. Tylko teraz co? Walę tą siekierą, czy naprawiam siekierę? Kurde, no nie, nie chcę tego. Szkoda mi teraz, nie wiem czego użyć, no. Bo tam jest ten nóż. Chyba poświęcę siekierę. Tak, to dobry pomysł. Tylko traf. Dobra. Pójdę jeszcze przywalę grubasowi. I wtedy pewnie się siekiera zepsuje. Walnij z mocnego. I ją wymienię na nóż, tak jest. Uciekaj. Szybciutko. Dobrze, nie trafiła z tego pluja. I teraz wezmę nóż i nożem będę próbował ją pokonać. Szybki ładowany atak. Nie ten przycisk. Boże, co ja robię. Szybko. Tak jest. I bomba. Aj, nie doszło.
Bomba. Jeszcze raz bomba. No teoretycznie powinno się to sprawdzać na tych bomblach. Jej, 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 jej. Ładowało się już. Dobra, uda się czy się nie uda? Uda się. Bomba. Jeszcze jedna bomba. Ale twarda jest. Może to przez to, że ten nóż jest taki słabszy. Tam coś wyparowało? Aha, przejście mi się otworzyło. Dobra, czyli tam muszę iść teraz. Ale, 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 ale. Najpierw to ja chcę się tutaj rozejrzeć.
こ れが壊れたらどうする？
No i mega, żałuję znowu, po raz kolejny żałuję. Chyba niepotrzebnie może, co? Że tak w kółko żałuję zmiany tych broni. A, tu nic więcej nie będzie, zablokowane. Jakiś tylko ślepy zaułek. No dobra, skoro tamta się psuje, to będę używał sobie może tej rury stalowej, ona mi tu fajnie siedzi. Czy tu coś więcej było do obejrzenia, do zwiedzenia? Nie, chyba. Jeszcze sobie tylko zerknę na zegareczek. Okej, mniej więcej wiem, o co chodzi. Chyba muszę iść tutaj. Budyneczek jakiś. Ale bieda. Bieda przy budyneczku, nic do podniesienia. Może powinienem zapisać od razu, jak jestem tu blisko przy tej hokorze. No to nie jest głupi pomysł, bo jak gdzieś padnę głupkowato, to będę musiał znowu z tą purchlicą, bomblicą walczyć, a nie mam na to ochoty. A to jest tylko pewnie pół minutki, zanim tam pobiegnę i zapiszę. Bo z ofiary nic nie podnosiłem nowego, nie, nie. Tu można zapisać. Czyste papcie po raz kolejny, biegiem, biegnę dalej. Dobrze, że stamina się nie kończy, kiedy biegamy poza walką, bo to by było słabe. Ciekawe, czemu ten nóż jest taki, tak, taką niską wytrzymałość ma, czy on jakoś szczególnie mocno bije? Być może tak jest, że zadaje duże obrażenia i przez to ma małą wytrzymałość. Tu jest odnoga, raczej muszę iść tam, ale skoro jest odnoga, no to jak żeby inaczej, trzeba tu zajrzeć. Ale to tylko te cukiereczki, tylko i aż. Bo nie ma potrzeby ich używania. Punktów wiary też mam całkiem sporo. Brakuje mi raczej M. A to? A myślałem, że tu M, ale że ten kawałek drewna tak wystawał.
相棒、もうすぐだ。
To prawda, że niedaleko. Pytanie, czy on nadal jest naszym partnerem? To mnie bardziej martwi. No, słychać kroki? Tylko gdzie? Z góry? Nie, chyba nie. To może gdzieś z tyłu. Dookoła tu łazi. Co tu mamy? Arare? Gdzieś coś łazi, no jak? No oczywiście, że słychać. Głuchy by usłyszał. Pytanie gdzie?
Rurę mam pod ręką. O, tu jest sierp nawet. O nie, to wymieniam. Chociaż tym może powalczę. Jak pęknie, to wtedy sobie wymienię. Dobrze. Mała chudra. Sfokusuję się i biegnij. I bomba. Tylko ja źle zrobiłem, przecież miałem naładować ten cios. Uciekaj, uciekaj, jeszcze raz. No właśnie, bo on rozsiewa te zielsko wstrętne dookoła siebie. A teraz uklęknie i będę miał czas na to, żeby podejść i mu przypierdyknąć. Może zładowanego strzału, ciosu nawet. I bomba. Tak jest. Pięknie padł? Padł, ale jeszcze mam końcówkę noża. No trudno. Poświęcę go. Wymienię na ten sierp tam, co był. Tylko chwila, chwila, bo tu były zes-, był zestaw...
まずいな。武器が壊れそうだ。
Tak, właśnie, tu był zestaw narzędzi. A jeszcze chcę zobaczyć, czy tu będzie coś dookoła. I idę po ten sierp. Czyli tu by było ogarnięte. Na to wychodzi. Hola, hola, tylko gdzie ten sierp był? Żebym ja go teraz nie zgubił. Tu leżał, o właśnie. Sierp, wymień na nóż. Chyba dobrze wymieniłem. Yy, czy tu były jakieś drzwi, do których można wejść? Nie, tylko można było tutaj przejść dookoła. Porząsiu. Ładne te kwiatki znowu. O, to są te, które wicedyrektor hodował ze szkoły w Ebisugaoke. Ze szkoły średniej, czy jak ona była? Szkoła średnia? Nie, jakaś tam szkoła, nieważne. A, jest kolejna. I są dwie. Ładowany strzał od razu. Cofka, cofka, cofka. Szkoda, że tą, chciałem tą pierwszą zaatakować, ale dobre i to. O, ten sierpik jest elegancki. Niepotrzebnie go wtedy wymieniałem. Albo w sumie i tak wyszło dobrze. Koniec końców. Jest Hokora. Tylko pytanie moje teraz, czy ja mam iść tu pozwiedzać? Tutaj? Ej, a może się da przejść? O, to trzeba sprawdzić. Bo ja muszę iść tutaj w lewo. Ale najpierw chcę sprawdzić prawo. Oczywiście, że tak. Higashi i Arare. Oczywiście, że to trzeba tu złożyć w ofierze. O Jezu, ale mnie skurcz chapnął. Ała. Zrobić zapis i pójdę ogarnąć tą stronę opcjonalną. Prawdopodobnie opcjonalną, no mam nadzieję, że tak, że tak jest, że nie pójdę właśnie... A zresztą jak wyjdzie, tak wyjdzie, ale chcę najpierw tu zobaczyć. No, tam jest przeciwnik, oczywiście, absolutnie musiał być. Sierpikiem chcę sobie trochę powojować teraz, bo fajnie mi się nim bije. Co tu znajdę? Ja tu byłem, przecież tutaj zaczynaliśmy, znaczy może nie zaczynaliśmy, ale dosyć wcześnie yy, na początku gry tu byliśmy. No to co, spróbuję przejść tam. Hmm, czy tu będą przeciwnicy? No raczej będą, no wątpię, żeby mogło być inaczej. Tu ci, co leżą, no tak, oczywiście, że wstają. Czemu podwójnie? Jakby pojedynczo było za, za mało problemu. Unik. Zaraz będzie bomba jakaś. Wróć!
Już myślałem, że mnie pochwyci. I bomba. Aj, można było chyba skontrować. A mocnym? Aj, ta jaka twarda jest. Unik. I moc... Nie, słabymi spróbuję, dobra. Tylko muszę ostrożnie z tym sierpem. Zostawię go sobie na później. Żeby mi się nie zużył, bo chciałbym go na jakiegoś mocniejszego przeciwnika zostawić. Tableteczki. No teoretycznie to ja muszę tu iść. Nie, nie muszę. A, dobra, nieważne. Rozejrzę się. Hokorka jest, całkiem niedaleko, w razie czego się cofnę i zrobię zapis. A te drzwi były zamknięte wcześniej, czy o co tu chodzi, że one są tak zakreskowane? To chyba nasz dom jest, co? Tak mi się wydaje. Dokładnie tak, czy nie tak? Takie mam wrażenie. Jakbyśmy tutaj właśnie zaczynali grę, ale może się mylę. Może już coś pieprzę głupoty. Tam jest przeciwnik. Tutaj dookoła, no przecież ja to zwiedzałem w pewnym momencie, na pewnym etapie gry, na pewno to pranie pamiętam. Pojawiły się co prawda nowe przedmioty, ale już wcześniej tutaj pewne rzeczy podnosiłem przecież. Nie jestem pewien, czy to nasz dom, ale no byłem tu na pewno, na sto procent. Oczywiście bez tego czerwonego świństwa. Dobra, dobra, dobra. <clears throat> Idę jeszcze na dół. Bo to trzeba obczaić. Delikatny backtracking.
街は化け物だらけだ。家に戻ろう。
No roi się od potworów, ale czy ja tam przejdę tym razem? No czuję, że nie i niepotrzebnie stracę jakieś zasoby tylko być może.
そう。
Tam jest następna za rogiem. Czy ona wyskoczy na mnie? No pewnie, że wyskoczy. Miały reagować na dźwięk, a ta jest jakaś bystrzejsza najwyraźniej. Ładowany strzał. Bomba. Poprawka ze słabych. Ile jeszcze? Dobra, wytrzymała. Jest nieźle. Ten jest ślepy raczej, bo w ogóle nas nie widzi. Apteczkę podniosę? Nie podniosę. Ale za to sobie łyknę to cudeńko. I wtedy jest miejsce na apteczkę. Dobrze. Pytanie, czy gra warta będzie świeczki, jak ja tutaj wszystkich będę chciał pokonać i zebrać te przedmioty, żeby, żeby zebrać te przedmioty, czy to będzie mi się opłaciło? Daleko napluł? Nie tak źle. Z tej strony podejdę i bomba ładowana. I bomba zwykła silna, i bomba słaba, i bomba słaba, i bomba słaba. I cofka, i cofka. I podbiegnij i bombę słabą, albo mocną. Jaki on jest twardy, jebaniutki.
A i teraz myślałem, że mi się uda unik zrobić, no nie udało się. Bomba mocna. Jaki twardy, zaraz rozwali mi rurę. Gdzie jest zestaw naprawczy? Nie ma bata, to to muszę naprawić akurat. No. Szkoda byłoby ją stracić. I teraz tak, tam z góry przyszedłem, to sobie zajrzę w tą stronę. Jeszcze następni? Cholera. Wcześniej tam było zamknięte, a teraz najwyraźniej jest, jest opcja przejścia. O, ten jest twardzioch. No dobra, fokus. I ładowany strzał, uda się? Bomba? Aj, kto pierwszy, to on czy ja? No nie wierzę. Tu coś jeszcze jest. Za dużo tego. Dobra, uciekam. Bez podleczenia, bez przywrócenia wszystkich pasków, albo odnowienia przynajmniej części, nie ma sensu nawet podchodzić do nich. Dobra, gdzie są teraz? Tak, może być apteczka, bo całkiem sporo mi brakuje. To uwolni przy okazji miejsce w ekwipunku. No chodź tu. Teraz uciekasz? Ładowany strzał. Ajajaj, no, prawie mnie dopadł. Czy one muszą podwójnie atakować, naprawdę? No nie, no przecież robiłem nie B, tylko kółko. Ciekawe, jak dużo jeszcze jej zdrowia zostało, bo czuję, że całkiem blisko pokonania jej jestem. Mocny strzał? Dobra, chociaż... No nie, jeszcze żyje. Można było zaryzykować. Ojejku. Skubany, ale bije. Weźmy tabletkę. Ale z zaskoczenia mnie wziął. Kurka blada. Ten jest twardy, do ciężki do pokonania. Może tam coś cennego będzie się kryło. Mocny? Mocny cios. Przywal mu. Rura już tutaj ledwo zipie. Zmieńmy to. Dobra, jest załatwiony. Uff. Tabletkę wezmę. Może nawet ze dwie. To i poczytalność wróci, i trochę zdrówka. Ajajajajaj. Nie ma lekko. Mam nadzieję, że ona zdrowia sobie nie odnowiła, co? Bo tu była obtłuczona całkiem solidnie. Ładujemy, ładujemy i bomba. No chyba z jednego zdrowi odnowiła. Nie, jednak nie. A może? Cholera wie, ważne, że padła.
Czy było warto? Nie wiem, zaraz się okaże. W prawo, w lewo, wszystko jedno. Chcę zwiedzić wszystko, zeksplorować. No jak, to nic nie będzie, ale to będą jajca. Tyle się namęczyłem z tymi dziadami i nic nie dostać? No nie, no tu jest jakiś liścik tylko. Notatki badawcze o Kakurę Makurę. Istnieje niesamowity lek, który według legend misjonarz ba... Bateren sprowadził do Nagasaki w czasie ery Tensho, około tysiąc pięćset osiemdziesiątego roku naszej ery. Był to środek używany podczas medytacji przez tych, którzy pragnęli rozmawiać ze swoimi wewnętrznym ja. Mówi się, że dzięki mocy tego lekarstwa ludzie mogą poznawać swoje najgłębsze ja. Każdy ma wewnętrzne ja, a wewnątrz tego wewnętrznego ja jest kolejne wewnętrzne ja, a wewnątrz tego wewnętrznego ja i tak dalej. Ten nieskończony łańcuch nazwano Kakura Makura, terminem z dawnego dialektu Nagasaki odnoszącym się do struktur gniazdowych. Trochę matrioszka taka. Nieco bliższa naszym e, zwyczajom, chyba. Co ja tam podniosłem? Coś naprawdę mało cennego i, no, i notatkę? Nie wierzę. Ale chyba tutaj jeszcze da się przejść lekutko. Coś ukrytego? Nic? Serio? Ema? Może? Gorzej, jeśli jej nie dojrzałem? Nie no, wlazłem w te krzoki maksyna, maksymalnie ile się dało i nic. No nie wierzę, że takich dwóch ciężkich przeciwników musiałem pokonać, żeby zebrać tylko te pierdółki. No ale cóż, nikt nie kazał mi tutaj przychodzić. Za furtką też nic nie ma, więc chodźmy dalej. Tu zaglądałem? Nie zaglądałem, bo się nie da. A tu coś leży? Też nic tu nie leży. Gorzej, jeśli coś pominę, będzie widać na nagraniu, a ja tutaj się motam. No chodźmy. Tu coś się pewnie pojawi jeszcze, jakieś przeciwni-, przeciwniory jakieś. Nadal liczę, że uda mi się zakraść do tej skrzynki pocztowej. Tutaj wcześniej leżał przedmiot na tej studni chyba. Jakoś na początku gry. Tu jest zablokowane. No dobra, dobra, porozglądam się jeszcze. Całkiem spoko, odcinki nastawione na eksplorację. Tam odrobinę walki też są potrzebne. Tu jest młot. Ajajaj, to co ja teraz wymienię? Nie, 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 sierpa na pewno nie. Stalową rurę? O tak, stalową rurę chyba wymienię, ale to może w drodze powrotnej, bo czuję, że tam jeszcze będę mógł użyć tej stalowej rury, którą mam teraz i trochę ją zużyć bardziej. Wykorzystać po prostu do samego końca. No i co? Może się przejdzie. Cholera, kurka, ale bym był szczęśliwy, jakby to się udało teraz zrobić. Ja nie wiem, co tam będzie. Może Ema tam będzie. No, to by było piękne.
Wydaje mi się, że czytałem, co jest w tej skrzynce i nie było tam chyba nic aż tak cennego, ale mimo wszystko... Nie, tu się nie da przejść. Mimo wszystko chciałbym ją otworzyć. Mając świadomość, że coś zostawiam, no nie czuję się najlepiej. Czego mi brakuje? Zdrówka i poczytalności, więc wezmę sobie to na poczytalność i wtedy mogę podnieść czekoladę. Superowo wyszło. Tu co jest? Ehehehe, jest Ema, to mnie cieszy, bajerka. No tak, no Emę znalazłem, ale i tak nie przejdę do skrzynki pocztowej. To coś takiego chyba było do otwarcia tam gdzieś. Niestety zablokowane. Wcześniej było przejście, teraz jest kaplica. Aj no. Szkoda, szkoda. Ale cóż zrobić?
武器が壊れかけてる。
Wow, kur... Serio? Gro? Teraz? Bomba. I mocny strzał. No nie trafiła jeszcze, no nie wierzę. Hinako. Zlituj się, kobito. O. Dobra. Aj, jednak trafił, musiałem mu zejść z drogi. I bomba ładowana. Tak jest. I bomba mocna. I bomba ładowana jeszcze raz. Skoro on tutaj się zatoczył, coś tam mu się stało. Bomba? Zdążę? Zdążyłem. I bomba mocna.
こんな時に。
Rozpadło się, ale to nic. Wezmę ten łom, sierp. Co ja tu mam teraz? Łom. Czy ja mogę pominąć go? Bardzo bym chciał. Jeszcze raz ładowany. Nie starczy mi na pewno. Starczyło. Myślałem, że mi nie starczy poczytalności. Bomba mocna teraz siedzi. Dobrze, załatwione. Ale to sprawnie poszło. Jestem z siebie dumny. I z Hinako. No nie spodziew... Ale ten będzie chciał wstać. Czy tu coś jest? Na tablicy nie ma nic. Gdzie ten młot? Tu. Jezus Maria, ile tego? Aj, nie zdążyłem zrobić uniku. Tam jest jeszcze... O, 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 przepraszam. Dobra, może być apteczka, nie ma problemu. Ładowany strzał i bomba. Nie, nie zdążył się naład... Mm, nie zdążył mi się naładować do końca. Za wcześnie nacisnąłem atak. Dobry unik. Ten już wstaje. Szybko pójdę po ten młot i spieprzam stąd. Nie chcę się z nimi walczyć, to nie jest potrzebne w tym momencie. Bierz młot i do Hokory, prościutko rura. Ten będzie tu pluł w kółko. Tu nie było przejścia, prawda? Prawda, że nie było przejścia. Oj, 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 oj. Dobra, szybko do Hokory, szybko do Hokory. A grubasa tym bardziej nie mam ochoty pokonywać po raz kolejny. Tutaj w górę i w lewo. Dobra, szybciutko. Dobra, chyba już mnie nie gonią, co? No przynajmniej nie schodzi stamina, więc prawdopodobnie jestem już poza walką. Pytanie, czy oni są w stanie mnie dogonić teraz. No tam jest jeszcze. Ale to mogłem tu ominąć go i dopiero do niego <clears throat> później podejść.
W Hokorze chyba, przy Hokorze nic mi nie będzie groziło, mam nadzieję. Ej, no co, to jest to zablokowane? Nie, to tutaj było z tej strony do obejścia. Dobra, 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 bo już się... Uch, zestresowałem, już się motam. Oczywiście zawsze się motam, ale teraz jeszcze bardziej niż zwykle. No ale co? Fajnie udało się tam zdobyć różne przedmioty. Mamy M F. W następnym odcinku rozwiniemy postać. Jak zapraszam bardzo serdecznie do oglądania. Do zobaczenia. Cześć!